Dzień, dzień. Jest dzisiaj czwartek. Idę właśnie do Piotra na kawę. A jutro ruszam na zlot. Tu widzę, że Piotr coś działa ze swoim busem, bo mówił, że musi to zrobić i widzę, że działa. Także y, kawa i zapraszam na nowy odcinek, wyjazdowy tym razem. Dobra, kolejne ujęcie po intro miało być z, z boksera w momencie, kiedy jadę już na zlot. A zresztą dzwonili do mnie przed chwilą ludzie. Jest godzina dwudziesta druga, chyba dziesięć. Dzwonili do mnie ludzie już z terenu zlotu, pytali się, czy będę. Będę, zajęli mi już miejsce, także nie muszę się jakoś super mocno śpieszyć. A póki co, no po tej dwudziestej drugiej, bo jest dwudziesta druga dziesięć, robię jeszcze koszulki. Wpadło kilka zamówień, także chcę to wysłać przed wyjazdem, żeby tych wysyłek nie opóźniać. I proszę bardzo, ktoś zamówił dwie koszulki, dwa różne rozmiary, także na pewno dla dwóch różnych osób, ale klimatycznie jakże ze sobą powiązane samochody. Polonez w barwach Mariana Bublewicza świętej pamięci i Monciak, no tutaj rajdowy Monciak Monte Carlo. Monte Carlo, bo Monciak oczywiście, ale narysowany na, barzi-, na bazie zdjęcia Błażejowego Fiata. Dosyć znanego, jeżeli chodzi o taką klasyczną motoryzację o Fiaty sto dwadzieścia pięć P. I bardzo mnie to kurczę cieszy, że nie dajecie mi spać o dwudziestej drugiej, tylko mam co robić. Bo w życiu chodzi o to, żeby lubić to, co się robi, a u mnie się to sprawdza, także dziękuję Wam bardzo za składanie zamówień. I pyk, koszuleczki wjeżdżają, wlepeczka na pamiątkę, pakujemy i jutro pan kurier to zabiera. Dobra, jeszcze dwa wzory Wam pokażę. Świeżutka produkcja, jeszcze ciepłe można powiedzieć. A E osiemdziesiąt sześć z Initial D, wiadomo o co chodzi, driftowa Toyotka. I jeszcze coś y, z, też spod mojej kreski, że tak powiem, nazwijmy to y, włoska robota, czyli Fiat w wersji Sporting w kolorze Blue Imola. Cztery dostępne kolory są dostępne, cztery kolory, no pięknie, masło maślane. Blue Imola, czerwony, Giallo Ginestra żółty i srebrny. Nie ma czarnego Sportinga. No ale to może coś zakombinuję kiedyś, może, może. Ale póki co te cztery są dostępne w sklepie. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy piękny piąteczek. I w ten piękny piąteczek jadę do Dobrzenia. Tak naprawdę od momentu uruchomienia samochodu minęło już <laughs> trochę czasu, bo jestem już we Wrocławiu. Miałem jechać autostradą, ale rzut okiem na mapkę i oczywiście gdzieś tam jakiś dzwon. Na A cztery chyba to norma. Nie ma dnia, żeby coś się nie wydarzyło i żeby korek się nie zrobił. Dlatego jadę teraz tędy bokami.
I potem sobie pojadę jakąś krajóweczką, żeby do tego Dobrzenia dotrzeć. Na pewno zajmie mi to więcej czasu, ale przynajmniej będę jechał cały czas, a nie stał w korku, bo stać w korku nie lubię. Kolejna scena będzie już z Dobrzenia, chyba że po trasie wydarzy się coś ciekawego. Tu mamy piękny Balaton, ośrodek, tam w oddali dwójeczka. Tam w oddali widać charakterystyczne kominy, a to znaczy, że jesteśmy już na miejscu w Dobrzeniu. Tu się będzie wszystko odbywało. Tu widzę, niektórzy już grillują. No to stały bywalec, poznaje po grillu. A tu jest nasz wydzielony teren. Krystian się spisał, teren wydzielił sznureczkiem, widać? Widać. Ominęło was to, co najlepsze, czyli rozkładanie tego namiotu. Jeszcze go se... O kurde, dobrze, że się nie walnąłem. Ała, ty dziadu. Jeszcze go tylko dostawię do busa i można przykręcać się do ziemi. Klimat tego miejsca jest naprawdę niepowtarzalny. Kiedy ostatni raz widzieliście syrenę w takim pięknym, spatynowanym stanie, jeżdżącą? Bo ja, no rok temu tutaj ją widziałem, ale żeby gdzieś na ulicach coś takiego, mega sprawa, mega sprawa moim zdaniem. Mm, nie ma to jak zapach dwusuwa wieczorem. A tu coś innego. Kto rozpoznaje, co to jest? Kto rozpoznaje, co to jest? Takie cacka w Dobrzeniu Wielkim. Popatrzcie na ten piękny obrazek. Normalnie jak za dawnych lat. Nad jeziorem maluch, niewiadka, przedsionek, duży Fiat. Mega.
To jest szyfr, nie?
Okej.
I, i tu trzeba zgadywać i się ocenia i masz do zgadnięcia szyfr. To jest taka gra z P R L-u.
Kojarzycie coś takiego? Bo ja kurczę nie kojarzę. No, wystawka jest w maluszku. E, ale moje naklejki, ta była kupowana jeszcze no dobre dziewięć dziesięć lat temu. Trochę widać już przeżyła, ale auto z tego co wiem stoi dużo na słońcu. W zimie jest garażowane, ale tak to stoi. Fabryka naklejek. To musiało być robione w szesnastym, siedemnastym roku, także ta naklejka ma osiem lat. Podobnie ta, ale ta ma jeszcze bardzo, bardzo stare logo związane z nazwą firmy M Y Grzegorz Mudry. Ale popatrzcie, jak na, no to spokojnie ma dziewięć dziesięć lat. To swoje wytrzymała. Dla porównania inne naklejki, które nie były zalaminowane, wyglądają teraz tak. Białe po prostu plamy. Grafika już ledwo widoczna. A tam w oddali gdzieś się syrena drze.
Co? No chodź. No chodź. Cześć, Szarik. Cześć, pies. No młody jesteś, tak. Taki młody jesteś, dzikus. Dobra, o tym aucie nagram wam jutro coś więcej, ale ten znaczek coś wam już powinien powiedzieć. W czym siedzimy? No wiemy, że siedzimy we Włoszczyźnie, która dzisiaj się nieco zbuntowała. Panda się obraziła, nie chce z nami jeździć. No nie chce. Dzisiaj nie chce. Ale klamka jest tutaj genialna. Popatrzcie, jaka klameczka piękna. No i mamy kolejny dzionek. Całą noc padało. I teraz to, co trzeba zrobić, to żeby ktoś później nie oberwał. Podchodząc do stoiska. O, tu się ładna bula zebrała. I tak sobie spaceruję rano na rozprostowanie kości. Jest tu taki hamerek, a na nim moja naklejeczka. Tutaj kawka już powoli dojrzewa, ale popatrzcie, jaki piękny widoczek mam przed sobą, przed swoim namiotem. Trzy <laughs> różne no, klasyki. No klasyk, można powiedzieć, no nie ten model, ale Transit jako klasyk transportu. Królowa szos nasza kochana. I Sabik. A jeszcze te czwóra tam z tyłu. <laughs> I jeszcze Mercedes lodówka. I Ducato camper. No i dlatego lubię tu przyjeżdżać. Fajna ekipa, stali bywalcy. I takie cuda rano. Przed namiotem można zobaczyć. O, a tam jeszcze Velorex. Tam jeszcze Velorex się czai w lesie. Ze swoimi ślepiami patrzy zza namiotu. I popatrzcie, teraz tam młodzież robi sobie zdjęcia przy Veloreksie. Przed chwilą robili przy tym Sabie. Ale jak oni wsiąkną w motoryzację, to już żadne inne narkotyki nie będą im potrzebne. I to jest fajne, że rodzice swoim dzieciom pasję przekazują, a pasja do motoryzacji to coś pięknego, zwłaszcza jeszcze takiej klasycznej. I tradycyjnie ja się zaraz zajmę pracą, ale jak będę miał możliwość przejść się po terenie zlotu w czasie, kiedy będzie tutaj tych samochodów dużo, to się przejdę i pokażę wam, co przyjechało. Ale to może być dopiero wieczorem.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Ła! Panie kierowniku, jedziemy w odosobnione miejsce zamienić parę słów. O, jaka ładna dekoracja.
Krystian nie chce się pokazać, Będzie, będziecie go słyszeć. Krystian, który to jest rok, powiedz mi?
dziewięćdziesiąty trzeci.
dziewięćdziesiąty trzeci. Przebiegu ma sto trzydzieści pięć.
sto trzydzieści pięć tysięcy.
Myślisz, że to realny przebieg?
Autentyczne.
Autentyczny.
Przy stu trzydziestu padła uszczelka pod głowicą, także standardowy problem, <laughs> także dokładnie.
Przy stu trzydziestu? Czyli pięć tysięcy temu robiłeś to, o czym marzy każdy z facetów.
Remont głowicy i wymiana U P G.
Remont głowicy. Wiesz co, w środku może być ciebie gorzej słychać, choć może na zewnątrz na chwilę. To są takie fajne klameczki, takich chyba jeszcze nigdzie nie spotkałem. Na zewnątrz też nie będzie tak wcale, yy, wcale nie będzie ciszej, bo yy, tutaj piękna rynna wystaje z tego, co widzę. Co ty wydumałeś?
Ford Mondeo najprawdopodobniej.
Najprawdopodobniej model. Aha, czyli znalazłeś jakiegoś dawcę i, i tak to przeszczepiłeś.
Tak, dokładnie taki, żeby przypasować.
To, na co ja zwróciłem uwagę, o czym wczoraj już rozmawialiśmy, to te naklejki. Mówisz, że one tutaj były od początku, ty ich nie kleiłeś.
Dokładnie, od nowości, od kiedy kupiłem.
Od kiedy kupiłeś? Ja jestem ciekaw, yy, przepraszam, yy, jestem ciekaw, jeżeli ktoś wie, yy, skąd się te naklejki wywodzą, to dajcie znać proszę w komentarzu, yy, bo może ktoś ma większą, na pewno ktoś ma większą wiedzę ode mnie o pandach, ale tu widzę, <laughs> tego nie widziałem wcześniej, teraz dostrzegłem. Piękna, duża misiowa panda do samochodu pasuje jak znalazł.
Pojemność tysiąc, czterdzieści pięć koni.
czterdzieści pięć koni, litrowy silniczek, pakiet Abartha.
Pakiet Abartha.
A właśnie, o tym pakiecie Abartha, yy, o ten pakiet miałem Ci zapytać, bo widziałem, tam jest kierownica ze znaczkiem Abartha i mieszek yy, od...
Zmiany biegów i felgi.
i felgi, aha, właśnie.
Felgi też są.
I one były w nim od samego początku, one nie są dokładane, tak?
Dokładnie tak.
W tej kolorystyce były?
Tak już kupiłem, zapewne tak było.
Aha, czyli tak było. Pasek. Ja na niego zwróciłem uwagę, to jest zboczenie naklejkowca, że tutaj literki troszkę odchodzą. I teraz pytanie, i tam zresztą tło też troszkę odchodzi, ale ja, y, ja Ci proponuję, możemy zrobić coś świeżego, ale to Twoja decyzja, bo to można by było odświeżyć wygląd
No, w przyszłości trzeba będzie nad tym pomyśleć. Niedalekiej.
w niedalekiej przyszłości. I ten dach mnie jeszcze ciekawi, bo jest taki dzielony, ale otwierany. Czekaj, możemy to otworzyć? Aha, to się otwiera w tą stronę, czy w tę. A to się ta... O, czyli to jest na takim... Jasne, jasne. Czyli taka klima z lat... Yy, kurde, ciągle zapominam roku.
Od, od słońca.
Ciągle roku zapominam.
dziewięćdziesiąty trzeci.
Yy, klima lat dziewięćdziesiątych. Yy, jechałeś kiedyś tutaj z tyłu?
Z tym otwartym dachem?
Nie przypominam sobie takiej sytuacji.
<laughs> Nie przypominasz sobie.
<laughs>
To powiem ci, że to musi być naprawdę fajne uczucie. Z takim otwieranym w ten sposób dachem. Ja przyznam się szczerze, nie widziałem wcześniej takiego rozwiązania. Żeby to było dzielone. No bo fal dachy to wiadomo.
Rejestrowałem to na żółte tablice, z tego co ustaliliśmy, produkowane tylko przez sześć miesięcy w dziewięćdziesiątym trzecim roku. Z tym, z takim dachem.
Z takim, z taką wersją dachu, tak?
Dokładnie tak.
Kurczę, to masz taki, można powiedzieć, rarytasik. Dość ciekawy, no.
Tak jest też w tym rzeczoznawcy ekspertyzie zrobione właśnie, doszukał się takiej informacji, że było od marca bodajże do lipca, jakoś tak było to robione.
Króciutka taka. Ciekawe, ile egzemplarzy powstało. Bo to, że było krótko produkowane, no to wiemy, nie?
Wiesz co?
Ale...
Nie, nie, nie jesteśmy w stanie tego ustalić, bo szukaliśmy przez kilka tygodni z rzeczoznawcą i możemy ustalić tylko wstępną... Wiemy ogólnie, ile tych samochodów wyprodukowali, ale nie ma informacji z takim dachem.
Aha.
Wiesz, o co chodzi, że ogólną liczbę znamy, ale dokładnej informacji ani on, ani ja nie znalazł przez kilka tygodni szukania.
Tak, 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 tak. Aha, rozumiem. No dobra, dobra. Krótkie, małe info wiemy. Ja z uwagi na fakt, że no stałem się posiadaczem pand dwóch ostatnio tych nowszych M K dwa, to ta panda mnie zaciekawiła. No tu widzę jeszcze moje naklejeczki jakiś czas temu klejone są. O, z kątów wrocławskich też naklejeczka. O, ta też jest ode mnie. Także cieszę się, że, że i moje wlepy się na aucie znalazły. Krystian, życzę bezawaryjnej <laughs> jazdy.
To pokażemy koło zapasowe.
A właśnie, właśnie. Przecież wczoraj zwróciłem uwagę na, na komorę silnika i na to, że koło zapasowe znajduje się tutaj. E, Kojarzysz, w jakich jeszcze samochodach koło zapasowe było pod maską? Bo ja nie kojarzę. To znaczy wiem, że są, ale nie kojarzę teraz w tym momencie.
Dobre pytanie. Chyba nie jestem w stanie sobie przypomnieć.
No. Wiem, że Trabant ma zbiornik paliwa w komorze silnika. Z tamtej strony.
Mamy troszeczkę odświeżony przy okazji remontu tej głowicy.
No właśnie widzę, pokrywa pomalowana na czerwono.
Coś tam podrzękuje, ale jeździ.
Ale to jest Fiat i widzę, że się poci pod pokrywą, tak jak moje Cinquecento. Delikatniej, moje bardziej.
Szczerze nie zaglądałem dawno.
Nie ma co zaglądać. Jeździ to jeździ. Odpala za pierwszym razem.
No i wycieraczka też ładna jedna.
A właśnie!
<laughs> Po co dwie? Prostota.
Jezu, ja na takie uwagi, na takie detale nie zwróciłem uwagi. Faktycznie jedna wycieraczka.
Jak to mówią, to orgazm astety był, nie? Że <laughs> prostota, nie?
Świetne autko. A to skąd się wzięło?
A to na targu w Nysie kupiłem, to myślę, nakleję se.
Będzie mu pasowało. No i dobra. Piękna panda. Dzięki bardzo za y, garść informacji.
Niedzielny poranek, życie się budzi na osiedlu, a my zaczynamy dzionek od kawy. Tym razem taka jakaś włoska. Włoska intenso. Także dzień dobry wszystkim w niedzielę. Zbliża się południe, słoneczko już dzisiaj pięknie pali. Młodzież jeździ tu na motorowerach i różnych takich wydumkach. Zlot się zaraz oficjalnie zacznie. Jadą na ogarku właśnie tutaj za mną. Młodzież tu sobie jeszcze troszkę polata na, na tych wydumkach. Ja sobie jeszcze popracuję, tam widzę jakieś klasyki się zjeżdżają, ale no nie dam rady już dzisiaj wam podejść ich pokazać. Praca, praca, praca i jutro dalej praca, realizacja waszych zamówień i waszych indywidualnych też zapytań, bo, bo takie też się pojawiają. Tam startuje już powoli, o, Polonez widzę na bombach, nie wiem, czy to będzie widać, widać, widać. Także tam startuje za chwilę parada, rusza drugi dzień zlotu i jutro już rusza wysyłka tych koszulek, które były dotychczas przez ostatni tydzień w przedsprzedaży. Największy lifting dużego Fiata M R siedemdziesiąt pięć, pięćdziesiąta rocznica. Proszę bardzo, można zamawiać. Dobra, i tym ogarkowym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Hasło na koniec niech będzie ogar. Ja Wam życzę miłej niedzieli, udanego tygodnia. Trzymajcie się, do następnego. Cześć, hej, pa!